szesnastego września odbył się koncert charytatywny dla Sandry Korsak, dwudziestodwulatki, która od jedenastu lat choruje na ataksję móżdżkową. Jest to bardzo rzadka choroba, która uniemożliwia samodzielne poruszanie się i choroba niestety postępuje.
Bardzo się cieszę z tego powodu, jestem bardzo wdzięczna dziewczynom, że w ogóle się odezwały. To dla mnie były e, nieznajome osoby i jestem naprawdę szczęśliwa, że ktoś e, o mnie pamięta i myśli.
Marzeniem Sandry jest wyzdrowieć. Chciałaby móc wstać rano bez niczyjej pomocy, ubrać się i wyjść do szkoły. Teraz w tych wszystkich czynnościach muszą pomagać jej najbliżsi.
Jestem bardzo szczęśliwa, że młodzi ludzie, którzy no, bez żadnych zobowiązań w stosunku do nas, a pomoc niosą bardzo dużą. Także bardzo serdecznie im dziękujemy za to.
Aby dziewczyna mogła normalnie funkcjonować, potrzebna jest bardzo kosztowna operacja, która musi być przeprowadzona w Chinach. Rodziców dziewczyny nie stać na nią, dlatego został zorganizowany koncert charytatywny, podczas którego wystąpił między innymi zespół Kurkuma.
Zgłaszają się ludzie, na przykład ostatnio zgłosił się pan Wielowski z Panderozy, który no, przekaże na nasze konto pięć tysięcy złotych. To jest bardzo duża kwota, także bardzo też dziękujemy. Ale są jeszcze inni moi znajomi, którzy wspiera, wspierają nas przez cały czas i pomagają. Są z nami właśnie dzisiaj ubrani wszyscy w koszulki czerwone z napisem Zbieramy dla Sandry i oni nas bardzo mocno wspomagają i, i wspierają.
Znam, słuchałam ich, wszystkie mi się bardzo podobają. To jest właśnie mój klimat, taka bluesowo-alternatywno-rockowa e, muzyka.
Sandra studiuje dziennie, a to sprawia jej duży problem, bo nigdzie nie może sama się poruszyć. Koncert to apel do ludzi dobrej woli, aby pomóc Sandrze wyzdrowieć. Relacja z koncertu w najbliższym odcinku programu Dzieje się w Szczecinie. Zapraszamy.